Siema. Czego pragną nauczyciele? Słuchajcie, jestem po Dniu Nauczyciela i przyszłam z refleksjami. Słuchajcie, nie oczekujemy żadnych prezentów, tak? Jeżeli jest jakaś grupka taka nieliczna, która marzy o jakimś prezencie, no to nie wiem, no to jest naprawdę bardzo mała liczba, e, bardzo mała grupa takich nauczycieli, ale większość z nas, normalnych nauczycieli, marzy o kilku rzeczach, których nie można kupić za żadne pieniądze. Więc nie są to kwiatki, czekoladki, bombonierki, słodycze, kubeczki, ani nic, ani już nie daj Boże biżuteria, tak? Eee, co to jest? To jest po pierwsze możliwość uczenia dzieci. To znaczy, o co chodzi? To znaczy, że mamy autorytet niepodważany przez rodziców. Bo słuchajcie, ja nie jestem starą osobą, mam trzydzieści siedem lat, ale pamiętam, że moja mama słowa nauczycieli traktowała jako może nie świętość, ale jako ważny znak, że coś się ze mną dzieje. Oprócz tego, że się nic nie działo, generalnie, prawie. Ale wyobrażam sobie, że gdybym, e, no dobra, były tam jakieś sytuacje, prawda? I moja mama w te e, uwagi od nauczycieli naprawdę wierzyła. Ona wiedziała, że ja jestem dzieckiem i zawsze będę bronić siebie, bo dzieci mają troszkę problem z wyważeniem i z poczuciem sprawiedliwości. Mało które dziecko, to naprawdę jedno na sto, może dwoje, jak zrobi coś złego, to przyjdzie, przyzna ci się i powie: ja wiem, mamusiu, zawiodłam ciebie, zawiodłem, nie tak się powinnam zachować, a się tak zachowałem. No to tak rzadko kiedy, słuchajcie. I teraz tak, ym, bardzo dużą taką naprawdę, bym powiedziała, takim rakiem, który trawi polską szkołę, to są rodzice, którzy nie dają wiary nau- opinii, może nie opinii, ale faktom przytoczonym przez nauczyciela. Czyli będąc świadkiem jakiegoś zajścia, pisząc uwagę, ja dostaję informację, że to nie tak było. E, to są rodzice, którzy face to face stając przede mną i z dzieckiem potrafią zadać pytanie, czy to jest prawda, co mówi pani. Takie sytuacje się zdarzają. I słuchajcie, i to jest wypowiedź kilkulatka i moja, osoby, która pracuje w szkole już długie lata. Takie zachowania jak yy, Obrzucanie mnie wiadomościami, e, kiedy tylko wpiszę oceny za sprawdzian, kartkówkę i oczekiwanie, że będę się tłumaczyć z oceny. Dlaczego dziecko dostało taką ocenę, gdzie zrobiło błąd. I słuchajcie, ja myślę, że jest to pewnego rodzaju taka nagonka na nauczycieli, bo kością taką naprawdę niezgody i, i, i solą wokół wielu są nasze wakacje. To jest po prostu taki ból, ale ja nie będę tej, te, tego tematu kontynuować. I w ogóle tak naprawdę nie wiem, o co chodzi. Ale powiem tylko jedno. Bardzo ważna jest sprawiedliwość, bo dziecko oczywiście trzeba wspierać, trzeba wysłuchiwać, bo są niestety tacy rodzice, którzy idą w drugą stronę, czyli swojego dziecka w ogóle nie słuchają i opinia wszystkich innych jest ważna i kluczowa, ale swojego dziecka akurat nie. I to jest bardzo złe. Ja tego nie pochwalam absolutnie. Ale jest też plaga. Plaga, plaga, plaga. To jest naprawdę wirus groźny, który powoduje, że nauczyciel, jego doświadczenie zawodowe, jego autorytet um, jest po prostu miażdżone jak pet w popielniczce, bo mama murem stoi za dzieckiem, które wie o tym doskonale, bo dzieci głupie nie są, rozpracowało sytuację i wie, że w zasadzie jest bezkarne, bo może robić co tylko chce. A mama mimo znaków, faktów, nagrań na monitoringu, zeznań po prostu połowy klasy będzie stała za synkiem bądź córunią, bo to jest moje dziecko. I jeżeli jest cokolwiek złego, to to inni są winni, inni, nie moje, moje nie, moje nie. I to jest, słuchajcie, naprawdę największy ból. I naprawdę mm, ja się dziwię, ja się dziwię, bo e, współczesna e, szkoła, ja uczę w szkole podstawowej i w większości e, osoby, e, których dzieci uczę, e, bądź z którymi się stykam, bo to ja nie mówię o mojej klasie, ja mówię ogólnie, zbiorowo, bo też rozmawiam przecież godzinami z koleżankami, kolegami, to wiem, jak to wygląda, e, nawet w sytuacji uczniów, których nie uczę.
E, współcześnie w szkole uczymy dzieci moich rówieśników. I tu nie mam na myśli dokładnie osoby, które mają trzydzieści siedem lat, ale takie plus minus pięć lat w jedną drugą, pięć osiem lat w jedną drugą. I słuchajcie, te wszystkie osoby pamiętają jeszcze normalną szkołę, w której e, nauczyciel wymagał, oczekiwał. Ja nie mówię, że wszyscy byli idealni. Ja nie mówię, bo naprawdę były zapewne jednostki trochę y, um, takie no, no spaczone w, w sposobie roz-, w sposobie traktowania drugiego, tak? Bo jeżeli nauczyciel wy-, wykorzystuje swoją funkcję, żeby się znęcać nad kimś, to, to jest spaczony umysł. Ja to przyznaję, spaczony umysł. Ale generalnie wiemy, jak to funkcjonowało. Nie było dzienników elektronicznych, były normalne zebrania, na które rodzice się stawiali, na których to otrzymywali, e, otrzymywali informacje na temat swojego dziecka. Dziecko wiedziało, w jaki sposób poprawiać ocenę. E, dziecko wiedziało, jak się spakować. Dziecko potrafiło się nauczyć, przygotować do zajęć i to naprawdę nie były jakieś mega wielkie rzeczy. A teraz słuchajcie, prosta, oczywista, e, oczywiste sprawy urastają do rangi naprawdę rzeczy i e, z prostymi rzeczami, mm, o których w szkole nauczyciel mówił siedemnaście razy podczas lekcji, kiedyś uczniowie to pamiętali. Teraz już nie pamiętają. Dlaczego? Bo wiedzą, że mama może napisać do pani. No i pani musi odpisać. I jak nie odpisze, no to oczywiście, że lekceważy swoje obowiązki, nie, nie, nie przykłada się, pewnie siedzi, kawę pije, odpoczywa, tak? Pracują osiemnaście godzin, co to za dziady kalwaryjskie, tak? Więc yy, i, i, i otrzymujemy im wiadomości dotyczące rzeczy, które dzieci sto razy słyszały w przededniu pewnego wydarzenia i cztery dni wcześniej. Ale napisać do pani, skoro można, no to można, to to wykorzystujemy. E, zanikła prawidłowość. Zanikło to, że tak jak my w pracy dorośli otrzymujemy od naszych pracodawców pewne zadania i nie latamy do szefa co piętnaście minut, żeby nam przypomniał, co mamy zrobić. E, tak z nie wiadomo jakich przyczyn em, w szkole wy, rodzice, oczekujecie, że dla waszych dzieci będzie to inaczej. Że jeszcze troszeczkę, mam wrażenie, będzie oczekiwanie, że nauczyciel wieczorową porą wsiądzie w auto albo w autobus, przejedzie się i pomoże każdemu w nauce. No bo przecież mało pracuje.
Bo przecież wszystkie te testy, sprawdziany i kartkówki się sprawdzają same. No oczywiście. No co wy nie wiecie? I to wszystko daje obraz taki bardzo smutny polskiej szkoły, w której yy, tak naprawdę yy, rodzic, rodzicowi zależy tylko na jednym, aby dziecko miało piątki i bez żadnego wysiłku. Całkiem niedawno, słuchajcie, musiałam się, albo dobrze, tego to już nie powiem, tego już nie powiem, ale yy, naprawdę, ja widzę, że kiedyś nasi rodzice chcieli, żebyśmy my się czegoś nauczyli w szkole. A teraz rodzice chcą, aby były same piątki. I czerwony pasek, bez wysiłku. A jeśli są problemy wychowawcze, to po co je rozwiązywać? To przecież wina pani i innych dzieci. Moje jest grzeczne, moje nie.